Już jest pozmianowo. Bo ja u siebie miałem
Dobra, powiedz, co to jest najpierw.
przelotka do mechatronika, do uszczelnienia. Nikt często lubi sobie podciekać i no, jakichś błędów tam nie robi, no tylko lubi po prostu wyciec olej.
Okej.
Tak jak wspomniałem, no pierwsze nad u mnie chyba 2,8 rok, no bo mamy te same skrzynie, 6HP21, skrzynię drugiej generacji. Ta chyba bodajże uszczelka jest pomarańczowa i przez nią lubi przeciekać. Pozmianowe już są całe czarne, czyli ty już miałeś pozmianową. No ale to i tak założymy nową, bo jest w zestawie, nie?
Jasne. Czyli tutaj już jest niedemontowalny filtr.
No, już jest cały zaprasowany, nie?
Nie ma śrub.
No. No pytanie, jak ten z Wajko też szłoby zobaczyć ten z Wajko, nie?
I to jest miska ZF-a.
Czy występuje faktycznie, że szłoby wykręcić?
No albo po prostu no, taki mieli sposób montażu.
No najtaniej na krzyżaki <laughs> wpakować teoretycznie, nie? Bo to...
Jasne.
No. Bo tu musieli całe zgrzać, nie? Żeby tylko tędy zaciągało olej, nie?
Tak.
No a jak tam gdzieś przywalili na krzyżak, to czy tędy, czy tędy wciągnę, no ważne, żeby tutaj było szczelne.
Tak.
<laughs> No śmieję się, no ja raczej dobrze to zrobili. No.
Jest wazelinka na przelotkę.
Wazelinka musi być. Dokładnie. Dobrze, nie żadne jakieś smary kwasowe, co później rozpuszczą to. Wazelinka techniczna i lecimy. Teraz tam wsadzić ładnie trzeba. A jeszcze ciepłe wszystko. Dobra. A, weszło. Bezpieczysz. Widzisz, tego nie dosuniesz do końca, nie? Tym zaczepikiem to musi za ten czarny wejść. O, teraz. Jak nie będziesz mi tam do końca dosunięty, mu nie pozwoli zamknąć. Takie bardzo, bardzo po prostu antydebilne rozwiązanie, że tak powiem.
Ok, czyli teraz jest zabezpieczone.
Teraz zabezpieczone. No i się znajdą tacy, co to zostawią i powiedzą, tak ma być, nie? A jeśli ktoś doszło do końca, jeśli ktoś zapamiętał, że to było do końca, no to będzie, nie dojdzie mu ta przelotka do końca, będzie na hama wpychać, no to zobaczy, że faktycznie no, trzeba to do końca dopchnąć, bo nie przejdzie przez tą przelotkę, to białe zabezpieczenie, nie?
Czyli doszło do końca. Ok, rozumiem. Teraz pojedziemy takim monstrum. Wygląda niepozornie. Tylko wygląda. Może moja czarna miałaby z nią szansę, ale i tak nie bardzo, bo traciłbym sporo na zmianie biegów w manualu.
Zmianie biegów.
Co tu dużo mówić.
No i parę koni przybyło, nie?
Relokacja. Ale o tym pogadamy sobie później. Teraz jedziemy coś zjeść, natomiast tam w tej pieczarze powoli skapuje sobie olej z automatycznej skrzyni biegów. Zapraszam Was na przejażdżkę.
Ty, to wygląda jak nowy samochód, jakby stał w salonie. Poważnie ci mówię. Ile tu jest przebiegu? 56 tysięcy? 60 w tej chwili?
62. 62 tysiące. Dokładnie.
No.
Oryginalny tarcze klocki przód. Z tyłu same klocki, nie? Wymieniałem. I teraz wpadły nowe opony Pilot Super Sport. Dobrze?
Przód, tył.
Tak. Przód, przód. Nówki sztuki, dwie.
Okej, a na tyle też masz.
Tył też jest ten sam model. Tylko tył tam 2 lata temu kupował, nie?
Okej. Kurczę. Stare auta, chłopaki na Michałach jeżdżą.
No, Michaliny muszą być.
Nie ma to tamto.
Nie ma Nie ma. Jak się zagrzeją, to dobrze już kleją. Prędzej z przodu miałem Bridgestony, no ale to takie...
No samo Stage 2 Plus na V10 to znaczy, no niecałe 400 pewnie robi, zależy jakie masz mody wspomagające, nie?
No. No, zależy jakie, dokładnie.
Tutaj z relokacją, z wszystkim, no to będzie ze 420. Nie wiem, czy kamera oddaje, jak to gwiżdże.
No niecałe 3000, nie? No a co, już plecy masuje.
No, masuje.
<laughs>
Piękne katowickie widoki. Program Czyste Powietrze, o kurde! O ja cię pierniczę! To jest to, słuchajcie, to jest to. Ja cię pierniczę.
No to połowicznie i tak masz wyłączoną.
No połowicznie, nie mam odwagi wyłączyć całkowicie w nie swoim aucie.
No.
Zwłaszcza takim nie swoim aucie. <laughs>
Najlepsza zabawa manetkami. Bo ty masz już te manetki.
Ty, ale XHP fajnie redukuje.
No mówię, fajnie hamuje. Ale to z wyższych biegów musisz dohamować.
Redukcja jest.
Wtedy z 3 na 2 aż tak do przodu szarpnie.
I to na sporcie.
A ten co się rozmyślił?
Co tutaj?
Co miałem powiedzieć? Bo ty masz na lewej minus, na prawej plus manetce, nie?
Tak.
No i to jest według mnie no, największy dosłownie minus w poliftach. Bo tu tak jak mówiliśmy, że czy tą, czy tą, to po prostu masz plus minus, nie? Jak masz obróconą kierownicę, to sobie możesz bawić się łopatką, nie?
Wiem, ale spotkajmy się po środku.
Dokładnie. <laughs>
Możemy również zmieniać biegi tutaj lewarkiem, co zresztą bardzo lubię. I wtedy nieważne, jak masz obróconą kierownicę w trybie manualnym.
No ale jedno masz na rękę na kierownicy tylko, nie?
No tak, jest to niezłe rozwiązanie.
No. No i łatwiej o wypadek, no. <laughs> A wiadomo, tylko chwilę przepniesz i jedziesz dalej, nie?
Jakbyśmy na... Nie, XHP robi robotę.
No prosto.
XHP robi tutaj robotę.
A jak relokacja sama?
No, relokacja to jest w ogóle mistrzostwo świata. To powiem Ci, że po tym jak się teraz przejechałem, jakbym miał N54 jeszcze czarną swoją, to bym ją przyprowadził do siebie na tą relokację.
<laughs> Dla samego dźwięku, nie?
Bo wiesz co, dźwięk dźwiękiem. Ja średnio jestem, chociaż te gwizdy są kapitalne.
Ale szybko się przyzwyczajesz do tego, uwierz mi. Nie jest to uciążliwe takie według mnie.
Nie jest, wiesz, ale ja ogólnie nie lubię takiego agresywnego dźwięku indukcji. Ona taką przejażdżkę, jak teraz sobie jedziemy, no to jest mega, bo jest ta atrakcja.
No.
Nie wiem, czy jakbym tym jeździł na co dzień, to czy by mnie to nie irytowało.
Nie.
Przede wszystkim znacznie lepsza jest reakcja na pedał gazu i dodatkowo ten dół jest jeszcze bardziej mocarny niż ze standardowym dolotem, nawet w porobionym N54. No, jest mega mocny ten dół, co nie zawsze jest dobre, bo trzeba mieć Michały, Micheliny, przynajmniej na tyle, żeby tą moc skleić o asfalt.
I dobrze rozgrzane.
I dobrze rozgrzane, ale robi to wrażenie nieziemskie. Tym bardziej, że to auto jest, on jest mega świeże. To auto sprawia takie wrażenie, jakby
No już na lewo.
dopiero wyjechało z salonu. Wszystko tu chodzi sztywno, ta kierownica jest w ogóle nie wyślizgana. No jest mega, powiem wam, że jest mega. Przebieg 62 363 km. To jest naprawdę wilk w owczej skórze. Nigdy byś się po takiej trójce E90 bez M-pakietu nie spodziewał takiego przywalenia. Powiem Ci, że z perspektywy tego auta to moje N55 to tak jakby w miejscu stało.
No, <laughs> też tak sądzę. Też tak na światłach widziałem. <laughs> Że tak, ja tak 2,5 po 3000, <laughs> a ten z tyłu się poci.
Nie, ale tu nawet nie musisz mieć obrotów.
No, on samym dołem ciągnie.
Dodajesz dosłownie 10-15% gazu i zrywa trakcję. A mamy tu opony Michelin Pilot Super Sport. Czyli mów.
Prawdę? I tylko prawdę.
Prawdę. Werdykt wujka Ćwiary w sprawie szarej E92 335 z Teksasu.
Mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej, no. Jak to Sylwia Grzeszczak śpiewała, cieszmy się z małych rzeczy. Nie wiem, czy YouTube nie wycenzuruje tego.
Ale większy sentyment do czarnej miałeś.
No, większy. Jeśli no, tak myśleć, to...
Czarna cię pociągała.
No, to było jednak, no. Te sliki to wszystko robiło robotę, no.
No. A tutaj już takie, wiesz, troszkę zmiękczone.
To jest takie wykastrowane to. Niby nadal jest 3 litry turbo, ale to już nie jest to, no.
Okej. No ale
A tamten manual też dawał takiego smaczka, nie? Że wiesz, jednak było się czym bawić, nie?
no.
Dobra, wróciliśmy z jedzonka. Skrzynia ma nadal jakieś 47 stopni. Także jest zbyt gorąca, żeby wlać świeży olej. Powiedz nam, dlaczego tak istotne jest, żeby ta skrzynia była chłodna do wlewania oleju?
Po pierwsze, tak zwany jakby szok termiczny, różnicy temperatur oleju wlewanego, a temperatury skrzyni, jak na taką gorącą byśmy to wlali.
Ok.
I po drugie, będziemy mieć najważniejsze nieprawidłowy pomiar.
Aha.
Bo im wyższa temperatura oleju, tym ten olej będzie nam się przelewać, tak?
Rozumiem.
Jeśli będziemy wlewać, mówię, te 20-30 stopni zacznie nam wylatywać, zostawimy auto spalone, to będzie nam wylatywać i wylatywać i wylatywać ten olej aż do 50 i wtedy już mamy zły pomiar.
Jaka musi być temperatura oleju tej, przepraszam, temperatura tej skrzyni, żebyśmy mogli nalać olej?
No, takie 20 stopni sądzę. 20 do 30.
Dobra.
Będzie odpowiednio, no.
Czyli co? Możemy iść na...
Czekamy, idziemy na piwo, no.
Idziemy na piwko.
Idziemy na piwo, no.
Dobra. Siema! Dobra, to żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy, mamy tutaj zrobioną relokację, czyli dolot jest przeniesiony z tej strony, gdzie standardowo jest puszka filtra powietrza w N54, na tą stronę. To znacząco skraca drogę zasysania powietrza do turbosprężarek, daje taki fajny dźwięk i te wszystkie benefity, o których rozmawialiśmy podczas jazdy. Natomiast jak widzicie, tutaj zbiorniczek płynu chłodzącego jest przeniesiony na stronę kierowcy. Zobaczcie, jak on się tutaj ładnie układa. To jest oryginalnie zbiorniczek z silnika diesla. I on tutaj tak ładnie nam pasuje. Zobaczcie w ogóle, jak Ćwiara ma tutaj czysto. Dosłownie mucha nie siada na tym sprzęcie. A co tu takie jest oto takie fajne?
Relokator chłodnicy oleju. Termostatu nie ma. Niektórzy mówią, żeby był, ale u wujka Ćwiary jest ciągle ogień, więc jest niepotrzebny.
Okej.
To wymusza ci ciągle obieg, nie? Że masz lepsze chłodzenie. Dłużej się grzeje, no ale poprawia chłodzenie. Jak dajesz z buta ciągle, to masz ciągle ten przepływ, nie?
To rozumiem. Tutaj również musiałeś przenieść te akumulatorki podciśnienia w to miejsce, bo standardowo są tutaj, gdzie w tej chwili masz stożki.
Akumulatory pod ciśnienie. Tutaj.
Stożki masz, widzę, w fajnych takich pokrowcach.
Żeby tych takich większych syfów nie łapało, nie?
Dokładnie. No i co? Mega to wygląda. Mega to jeździ, słuchajcie. Co mogę wam więcej powiedzieć o tym? Zaraz pewnie posłuchamy sobie, jak to zasysa.
Oh my god! Ogłuchnę!
<laughs>
Ogłuchnę. Zobaczcie, tu jest jeszcze taki potężny blow-off. On jest jak pięść dosłownie. To jest pial?
Ja, oryginał.
Okej. Zrobiony jest oczywiście charge pipe
Custom.
customowy. Wszystko tak dość gustownie można powiedzieć, nie?
Staram się schludnie.
Chyba tak starałeś się schludnie to zrobić.
Jak do siebie.
Tak mi się jakoś wydaje, jak dla siebie.
Podoba się dla mnie, podoba się dla mnie.
Podoba się. No, dla mnie też się podoba.
Dla mnie, a dla innych nie wiem, no nie interesuje mnie to. <laughs> Zawsze ktoś zrobi lepiej, no.
No i elegancko. I tutaj od kaczkan jest tam wsadzony.
Czaszka, ja. Tutaj, tu jest, nie?
Okej, on tam sobie przechodzi.
No, ciemno jest, no.
Nie wiem, czy będzie go widać, ale w każdym razie ten gruby wąż od pralki idzie do kaczkana.
No jest tu przechodzą.
Co to jest kaczkan?
Separator oleju. Zbiorniczek, gdzie się opary odmy gromadzą.
Taka jakby dodatkowa odma.
Dokładnie.
Okej. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają podświetlane klameczki. No, srebrny kolor w takim zachodzącym słońcu ładnie się prezentuje. Jakbyście chcieli wiedzieć, byli zainteresowani, to ta fura jest obecnie na sprzedaż. Nie to, żebym wam ją reklamował, bo to nie moje auto. Ale jak dla mnie się podoba. A wy co sądzicie? Czyli co? Montaż miski.
Montaż miski, spokojnie, spokojnie się trzeba przysmarować tutaj. O-rinżek, żeby wskoczył. <clears throat> Śrubeczki też ci przesmarujemy ładnie. Wszystko się odkręcało kiedyś.
Jest ćwiara, jest smarowanie.
Dokładnie. Dobra. <laughs> Nie bój się, panie Janie. Nie bój się, panie Janie. Oj, śrubka spadła jedna. Dobra. No to plus. Nie wskoczyła.
Przytrzymać ci?
Nie. A w sumie jak już jesteś, to przytrzymaj. Będzie mi łatwiej. Ten spadł. Torksik.
Moją lewą ręką, czy lewą prawą ręką?
<laughs> Dobra, pójdź. Pójdź, pójdź.
No i miskę mamy zakręconą. Teraz zakładamy osłony. No przyłóż-że.
Dobrze, dobrze.
Już nam trochę kolba odpala.
Jak to mówią, to nie ma wyglądać, to ma działać, nie?
Gość zapsikał smarem wszystkie śruby, żeby mi nie korodowały. Na to bym nie wpadł, powiem wam.
Się smarem, no to jest taki klejący.
HS, to jest ten HS?
On jest, aha, on jest taka pajęczynka, nie?
No.
No wiadomo, za jakiś czas to pewnie tam powysycha, czy coś się z tym porobi. Ale no... Przynajmniej nie będzie wkuć w oczy, nie?
Ale to się ceni, panie Ćwiara.
Te zardzewiałe śrubki.
To się ceni.
No.
To jest kunszt.
To jest już, no. Tutaj z wybieraka też ci te zapsikałem troszkę.
Elegancko. Odkręcamy korek wlewowy.
Też jest w zestawie z nową uszczelką, o-ringiem takim zielonym. <clears throat> Olej się leje, aż żartowałem. Pianka się nie wystraszy. Przytrzyjmy to trochę z tego piachu. Dobra. To co, lejemy olej zaraz, nie?
Mhm. Pora na oliwkę.
Co ty to masz z jakiejś Biedronki?
Tesco był na dolnej półce.
To jest koniec. Z alkoholami, tak? Na promocji.
Pięknie zasysa. I podajemy płyny.
Pół litra w 10 sekund.
No wiesz, to jest ATF, nie?
No dokładnie.
Dobra, słuchajcie, olej w skrzyni mamy wymieniony, zalany aż po korek. Tutaj jeszcze wujek Ćwiara coś grzebie, za czymś tam się dopatruje.
Ostatnie spojrzenie.
Tak. Tymczasem ja już będę się z Wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Mnie jeszcze czeka ładnych paręset kilosów do domu. Natomiast Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Ćwiara, Ty też chcesz podziękować za uwagę?
Dziękuję.
Ćwiara również dziękuję za uwagę. Trzymajcie się tam. Do następnego.
Eja.